No hej wam wszystkim ludziska, witam was bardzo serdecznie z tej strony oczywiście, Jam ci to jest, czyli Grzechu 40, mam zaszczyt zaprezentować kolejny, miejmy nadzieję jakże ciekawy w nagrywaniu oraz odbiorze materiał z epickich bitew, którego to bohaterem stał się dzisiaj naprawdę wyjątkowy chrabąszcz, chrząszcz, żeby nie powiedzieć klusek. Jest to Hetzer, oczywiście doskonale rozpoznawalna, jakże awangardowa i popularna konstrukcja w owym tytule, pomimo tego faktu, że mówimy o pojeździe drzewkowym, to nie jest żaden premium i jest to zwykły niszczyciel czołgów czwartego tiera, więc powiedzmy sobie szczerze, lolka. Ludzie zazwyczaj nie przykładają zbyt wielkiej uwagi do podobnych maszyn, ale jednak każdy jest ją w stanie zidentyfikować. Bardzo wielu graczy gra nią po dziś dzień, pomimo tego faktu, że no tak naprawdę już osiągnęli dychy, czyli zdobyli wszystko, co tylko możliwe w tym drzewku, no to korci ich, ciągnie ich taki magnetyzm owej konstrukcji, która naprawdę jest bardzo fajna, nie bez powodu ludzie grają nią po prostu dla przyjemności, dla niczym nieskrępowanej frajdy, dobrej zabawy, słowem fanu. A czym ów fan jest spowodowany? No, zanim do tego przejdę, jeszcze warto by zauważyć, że dzisiaj ten fan jest znacznie większy niż kiedyś, dlatego że maszynka doznała niejednego buffa. Kiedyś mobilność owej konstrukcji wyglądała naprawdę fatalnie i wołała o pomstę do nieba. Teraz jest znacznie lepiej. Ta maszynka naprawdę się przyzwoicie porusza, a do tego ma dwie ogromne zalety w postaci A. Pancerza i B. Swojego działa. Działo, no już widzieliście, co potrafi, tak? To nie jest jakiś przypadek, czy też zrządzenie losu, jakiś fart. Naprawdę to działo, zabawa ową armatą, tak właśnie się prezentuje. Natomiast zanim do niej przejdziemy, pozwólcie, że rzeczywiście powiem 2-3 zdania odnośnie płyt pancerza, które także są niesłychanie dobrze opancerzone, bardzo grube, no i bardzo mocno zasługują na parę słów. Z tego co widać, tak jak mówiłem, taki chrabąszcz chrząszcz. Ja to zawsze ze Skarabeuszem sobie utożsamiałem ową konstrukcję, dosyć podobna. <laughs> Mocno zglebiona i niewiele weak spotów można się tutaj w istocie doszukać, no bo przednie płyty są takie po prostu jednorodne i autentycznie tak też jest. Ludziska, górna płyta tej maszyny to jest po prostu monolit. Tutaj nie ma żadnych słabych punktów, tutaj nie ma żadnych weak spotów, a naprawdę jest ona bardzo, bardzo, bardzo gruba. To znaczy autentycznie może nie aż tak, dlatego że ona ma 60 mm pancerza, ale z tego co widzicie kąt, no chapeau bas, czapki z głów, kąt jest naprawdę znakomity. Zobaczcie, jak to jest przepięknie pochylone, co ostatecznie owocuje nam tym pancerzem efektywnym w postaci 106 mm i to jest cała górna płyta.
Tak plus minus 106 mm. Żebyście zrozumieli to, o czym do Was teraz prawie, pozwólcie, że pozwolę sobie sam zauważyć, iż w przypadku tierów piątych jedną z najlepiej opancerzonych konstrukcji pancernych jest KW-1. Dla porównania KW-1 na tierze piątym ma te efektywne płyty pancerza na korpusie z przodu rzędu 85 mm. Tutaj macie 106 mm na tierze czwartym, czyli o rajkę niżej. Powinno to robić wrażenie i robi to zdecydowanie swoją robotę, ale oczywiście do tego wszystkiego należy jeszcze dodać ten niesławny brzuszek, który jest całkiem przysadzistych rozmiarów. Nie zrozumcie mnie źle, to nie jest beznadziejny próchno, ten brzuszek także potrafi coś niecoś poodbijać, no ale wiadomo, już nie tyle co górna płyta. Jeżeli spotykacie Hetzera od frontu, starajcie się zawsze celować od spodu, bo ten brzuszek ma efektywne możliwości dingania rzędu 75 mm, czyli po raz kolejny jest to dobry pancerz. Ale mimo wszystko, no znacznie, znacznie słabszy. Czym to owocuje ostatecznie? Przedkłada nam to wizerunek konstrukcji, która tak naprawdę, jeżeli ją dobrze wczyta, dla wielu maszyn staje się, no, w odpowiednim ustawieniu wręcz nieprzebijalna. Jeżeli ją średnio wczyta, no to wiele, wiele tych ding-dongów, tych rykoszetów jesteście w stanie przyuważyć, a jeżeli was źle wczyta, nawet wtedy czasami coś się tam od tego odbije, tak więc naprawdę jest wręcz wyśmienicie. Burdello bum bum. <laughs> A teraz przejdźmy do tej niesławnej haubicy, bo oczywiście dział tutaj jest kilka wariantowych do wyboru, to nie jest jedyny z nich, no ale chyba każdy doskonale się orientuje, że haubica jest tym jedynym słusznym. Elewacja, depresja minus 8 plus 15, więc całkiem dobrze, nie macie wielkich problemów, żeby obniżać działo na wroga, no i przede wszystkim damage na strzał. Macie tutaj trzy podtypy amunicji. Standardowe są oczywiście przeciwpancerne, mają 64 mm penetracji i zadają 350 punktów damage'u. Mózg rozwalony. <laughs> Coś niesłychanego, to jest strasznie dużo jak na te tiery. Bardzo często kończy się to mechaniką w stylu one hit, one kill, co zresztą prowader nam już tutaj niejednokrotnie pokazał, ale to nie wszystko, bo to nie jest największy rarytas. Do tego dochodzą pociski kumulacyjne, czyli tak zwane goldowe, które mają 104 mm penetracji i również 350 mm damage'u, ale no tymi pociskami zazwyczaj gracze nie grają. Zazwyczaj obracają swoje miłosierne oblicze w stronę zupełnie innej amunicji, którą nasz prowader owej konstrukcji w tej batalii stosuje praktycznie od samego początku, no nie omal od samego początku. Oczywiście jest to jeden z moich dumnych widzów, prosiaczników. Bardzo serdecznie dziękuję za nadesłanie tak znakomitej powtóreczki, bo będzie się tutaj działo, zresztą już się dzieje od jakiegoś czasu, widać to.
<laughs> No i cóż. Oczywiście są to HE-ki. HE-ki, które mają zaledwie 53 mm penetracji, więc niby mało, często nie będziemy przebijać tym wrogów, ale wiemy, jaka jest mechanika pocisków HE. One w ogóle nie muszą przebijać wrogich konstrukcji, żeby zadawać damage. A jeżeli już przebijemy taką konstrukcję, no to widzicie, co się dzieje, prawda? Czy trzeba tutaj cokolwiek dodawać? 410 damage'u średniego, podkreślam, damage'u na strzał na pociskach odłamkowo burzących sprawia, że bardzo często, jeżeli was ładnie wczyta, no to po prostu strzelacie i każdy wasz strzał to jest zlikwidowanie kolejnego pojazdu wroga. Coś niesłychanego, powinno to robić ogromne wrażenie. Oczywiście działo nie jest bez wad, ono ma także swoje wady. 1,7 czas celowania, no dosyć wolny, jak na te tiery przystało. Do tego celność, a zasadniczo precyzując brak celności rzędu 0,53, to nawet jak przystało na haubicę jest bardzo słaba celność, no ale to jednak w połączeniu z dosyć przyzwoitym pancerzem owocuje tym, że jest to maszyna, którą powinno się walczyć bardzo blisko wroga. W pierwszej linii, bo wróg często się odbija, a wy często nie trafiacie, więc musicie się trzymać blisko niego, blisko pojazdów tegoż właśnie przeciwnika. No i w takim ujęciu jesteście w stanie cokolwiek ugrywać, bo to snajperskie działo, co tu wiele mówić, nie jest. Oczywiście mówię o statystykach przy stuprocentowej załodze, no w momencie, kiedy się ją troszeczkę unowocześni, doda się jakieś tam konsumable, można to jeszcze poprawiać, ale no nie będzie idealnie. To jest haubica, to jest niecelne, no i ogólnie często nie trafiacie we wrogów. Pocisków macie 30 sztuk, w sumie mało, tym bardziej jak na te tiery, no ale sami widzicie, że jeden pocisk to jest jeden zlikwidowany wróg, więc w sumie jesteście w stanie 30 wrogów zabić, no. <laughs> Więc chciałoby się powiedzieć, że wcale to tak mało nie jest. Pancerze już mniej więcej o nich wam opowiedziałem, natomiast mobilność. Mobilność jest ciekawą statystyką, dlatego że na początku, kiedy Hetzer wszedł do gry, to była strasznie, okropnie niezbalansowana konstrukcja z perspektywy swojej mobilności, bo na tych tierach wszystko zaiwania jak mały samochodzik, jak te króliczki Duracella na sterydach, prawda? Są bardzo mobilne maszyny, a to było potwornie wolne. Natomiast potem przeżyło serię buffów i teraz jest znacznie, znacznie lepiej. Oczywiście teraz zjeżdżamy z górki, ale to nie zmienia faktu, że nawet w momencie, kiedy poruszamy się po prostu po równej przestrzeni, jesteśmy się w stanie całkiem ładnie rozpędzać i już to takie wolne nie jest jak kiedyś. Masa to jest 17 ton, więc lekka konstrukcja to nie jest. Moc 220 koni, co daje nam stosunek mocy do masy rzędu około 13 koni na jedną tonę pojazdu. Teoretycznie nie jakoś znakomicie, ale No ale jednak w połączeniu z tymi pancerzami, no to jest naprawdę fajnie. A do tego jesteście się w stanie rozpędzać do 42 km na godzinę, przy czym 42 km na godzinę to tak weźcie w cudzysłowie, bo sami widzieliście, że jeżeli zjeżdżacie z górek, to nawet jeszcze większe prędkości jesteście w stanie uzyskać, co ostatecznie daje nam taki wizerunek maszyny bardzo dobrej, z bardzo mocnym działem, oczywiście dosyć kapryśnym, dosyć niecelnym, wadliwym, ale bardzo mocnym działem, z zarąbistymi pancerzami, no i nie taką złą mobilnością. Dlatego też nie powinien nas specjalnie dziwić fakt, iż gracze po prostu lubią tym grać. Od tak dla przyjemności, dla fanu, żeby ugrywać dobre wyniki, żeby poprawiać sobie WN, no i przy okazji, żeby robić coś fajnego w grze. To sprawia przyjemność, to jest po prostu fajne. Inna kwestia, że wiecie, jakie są haubice? Ja już to wielokrotnie powtarzałem na ławach mojego kanału, że haubice mają taką mechanikę, że ona ogólnie no jakoś tak magnetyzuje, tak? Bo to jest taka jedna wielka niepewna, no z jednej strony może tego wroga nie trafisz, może mu nie zadasz żadnego damage'u, może nie przebijesz, może zadasz jakiś dupo damage rzędu 11 albo 10 punktów, ale z drugiej strony, jeżeli Serb pozwoli, no to w tym momencie zobaczycie jawne fajerwerki i bardzo szybko przekonacie się, że wrogowie wyparowują praktycznie w natychmiastowym trybie i to właśnie daje tą frajdę. Tak więc Hetzera zdecydowanie mogę polecić dobrym, ogarniętym graczom, którzy po prostu chcą się bawić w tej grze. Ewentualnie być może nawet słabym graczom, którzy po prostu chcą się pobawić. Oczywiście też trzeba uważać, to nie jest maszyna, która ma obrotową wieżę, więc jeżeli zbyt blisko pojedziecie do wroga, a on będzie bardzo mobilny, jest wam w stanie siąść na dupie i wtedy macie problem, no ale mimo wszystko to też się to całkiem nieźle obraca, więc jeżeli tylko będziecie czujni, myślę, że spokojnie będziecie w stanie zapobiec tego typu scenariuszowi. Z tego co widzicie, bitwa naprawdę legendarna. Na czwartym tierze mamy już 3000 punktów damage'u, zaraz będzie jeszcze więcej. <laughs> No to są już takie strzały bardzo fartowne, no bo musimy być świadomi tego, że na taki dystans, no to 9 na 10 strzałów to będą pudła, prawda? Mimo wszystko jakoś tam Serb się przeżegnał i tak to poprowadził, że trafiło w punkt, trafiło w cel, mamy 8 fragów, ponad 3000 punktów damage'u, pół tysiąca punktów damage'u odbitego, więc naprawdę to pokazuje ząbki owej konstrukcji. Teraz nasz bohater przyłączył się na pociski złote, dlatego że no wróg jest na ogryzku, on nie ma już za wiele tych hapeków, spokojnie będziemy go w stanie załatwić jednym naszym strzałem, a pociski goldowe mają wielką szansę na to, żeby weszły. Oczywiście to są pociski kumulacyjne, one również czasami bywają dosyć kapryśne, z tego co wiemy amunicja kumulacyjna ogólnie dobrze traktuje pancerze pochylone pod wielkimi skosami, przynajmniej z tego co pamiętam, przepraszam, <clears throat> ale z drugiej strony nie radzi sobie z pancerzami dystansowymi i z gąsienicami.
Więc nawet jeżeli strzelicie w totalny papier, ale strzelicie kumulem w gąskę, bardzo możliwe, że strzał będzie po prostu bez żadnego damage'u. No cóż, wróg jest mobilny, on będzie próbował usiąść nam na dupie i właśnie byliśmy świadkami tego, o czym przed chwilą powiedziałem. No powinniśmy zmieść go z powierzchni ziemi z siłą tajfunu, a mimo wszystko nic mu się nie stało za pierwszym strzałem, no bo właśnie gąska łykła tą pestkę. Nie przeszkadza to nam specjalnie, bo z tego co widzimy i tak mamy praktycznie 3300 punktów damage'u, 9 fragów, o ile dobrze policzyłem, no chyba 9, no to naprawdę bitwa wręcz legendarna, ale tą konstrukcją takie batalie się właśnie ugrywa. Zdecydowanie jest to coś wartego uwagi, dlatego nie mogłem się powstrzymać, żeby wam jej nie zaprezentować. A teraz przejdźmy do podsumowania. Bitwa zakończona heroicznym zwycięstwem, co zresztą przed chwilą mieliśmy okazję oglądać. Skandalicznie labilny zarobek, żeby nie powiedzieć wręcz można się za niego obrazić, 31,5 tysiąca kredytów na tak legendarnej batalii, ale pamiętajmy o jednym, to nie jest czołg premium. To jest low tier i to drzewkowy. No i po prostu efekt końcowy taki jest. Oznaka mistrzowska to nikogo specjalnie nie powinno dziwić. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 medali, bardzo ładnie. 1528 punktów doświadczenia. Całkiem sporo pestek wystrzelanych w kierunku naszych antagonistów. Być może niektórym by się wydawało, że nie aż tak potwornie dużo, ale przypominam wam, że to jest haubica. One zawsze strzelają ociupinkę inaczej. 3256 punktów damage'u, bardzo, bardzo ładny wynik, to jest czwarty tier, 9 fragów, 1329 bazowego expa. Oczywiście jesteśmy nieprzyrównywalni do reszty drużyn, chociaż bardzo ładną bitwę też ugrał T-116, BT-7 Artillery też nieźle tam naświnioczył. Co ciekawe, nawet Valentine 2 zrobił całkiem przyzwoity wynik, co jest dosyć dziwne, bo to jest gówno czołg. No, <laughs> jak dla mnie Valentine 2, wiecie, ten premium to jest naprawdę fatalna maszyna, jedna z najgorszych w całej grze. No ale jak widać, nawet nią czasem uda się coś ugrać. No i ostatnia tabelka, co nam zdradza, 25 pestek wystrzelaliśmy, więc niewiele nam zostało. Maksymalnie mamy 30 pocisków, więc to myślę w przypadku bardzo długich bitew, przewlekających się, gdzie oddajemy wiele strzałów, może stanowić dla nas realny problem. Można się tym chyba wystrzelać. No i już widzimy, czym spowodowany jest ten skandalicznie niski zarobek, to znaczy nie ma tutaj konta premium. No a do tego jeszcze... Wybaczcie delikatne cięcie, ale ktoś mi przyszedł do domu, musiałem mu drzwi roztworzyć. Tak jak mówiłem, nie było konta premium, wychodzimy co ciekawe na minus w tak legendarnej bitwie. Dlaczego do cholipki ciasnej wychodzimy na minus?
Auto Resupply Ammunition. Bardzo dużo kosztowała nas sama amunicja. Chociaż nie do końca wiem czemu, bo z tego co mi się wydaje, to głównie gracz walił właśnie z tych haeków. No na początku był pocisk goldowy i pod koniec bitwy rzeczywiście troszeczkę tego golda wyleciało, ale głównie na haekach tutaj jechaliśmy. Czemu taki mocny wynik ujemny? Nie mam bladego pojęcia. Piszcie w komentarzach, rozwikłajcie mi tą zagadkę, błagam was. Natomiast powracając do koncepcji samego pojazdu, jak mówiłem, tak powtórzę jeszcze raz, Hetzer jest po prostu ciekawą maszyną. Oczywiście mój pech gracza w ten tytuł sprawia, że ja przez Hetzera przechodziłem wtedy, kiedy on był znacznie gorszy niż jest teraz. To znaczy kiedyś był potwornie wolny, okropnie toporny, ślamazarny. Łatwo go było okrążyć, wymanewrować, wjechać mu na tyłek albo na boczek, przyblokować, ewentualnie ciężko mu było dojechać w ogóle do wrogów. Zawsze był w luksie z tyłu stawki, tak, z tyłu za drużyną, więc nie tak łatwo było Hetzerem zrobić epicki wynik, ale już wtedy dobrzy gracze mówili, że to jest naprawdę ciekawa konstrukcja, a w dzisiejszych czasach, kiedy ma znacznie większą mobilność, no to naprawdę myślę, że już nie ma na co narzekać i jest to jedna z mocniejszych maszyn na swoich tierach w tej grze. Warto do niej wrócić, nawet jeżeli przez nią przeszliśmy, choćby po to, żeby się po prostu pobawić, bo tak jak mówiłem, haubice mają ten magnetyzm w sobie, tą tajemniczą, mistyczną moc przyciągania. Niewykluczone, że nawet ja sam kiedyś sobie do Hetzerka jeszcze powrócę, bo jest to maszynka, zaprawdę powiadam wam, ciekawa. Na razie ode mnie to tyle, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie o łapkach. Jeżeli chcecie wspierać kanał, nie zapominajcie także o Patronite. Dzięki niemu zakupuję nowy, ulepszony sprzęt, zakupuję nowe gry, które następnie nagrywam na kanale, a i przy okazji czasem nawet pojazdy premium do tego tytułu, jakim jest World of Tanks, paczki świąteczne i tak dalej, i tak dalej. Hej ludziska, cześć!